Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy tutaj taką już w sumie zimną, bo już mi ochłodła ta herbata. Mamy natomiast w kubeczku takim zimowym, w sumie od mojej siostry ten kubeczek. Mam tutaj herbatkę taką, wiecie, taką zimową z pomarańczą i w ogóle, w ogóle gdzieś mi się już goździki, w sensie straciły, w sensie chodzi o to, że już ich brakło. No, no dziwna sytuacja, niezbyt fajna, muszę sobie goździki kupić, bo chcę z wami też właśnie przyrządzić jakąś taką herbatkę zimową, to was zabiorę i właśnie na zakupy i właśnie od razu yy, zrobimy sobie na filmiku herbatkę zimową taką, jaką ja robię. No kochani, w ogóle ostatnimi czasy jestem tak zalatana, ja te vlogmasy po prostu... <laughs> Ja, ja je zaniedbuję, ja o tym wiem, ja się przyznaję, w sensie ja w ogóle jak ja wracam do domu, jest godzina dwudziesta druga
Dokładnie. Ale powiem wam, że a propos zaniedbywania tych, tych vlogów, to ja jestem bardzo niepocieszony mm, za sprawą jednej serii filmowej, która mi się bardzo podobała i jej nie ma. Yy, Siedem grzechów głównych. Mieliśmy, moi drodzy, b, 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 mieliśmy pychę, mieliśmy chciwość, mieliśmy nieczystość <coughs> i czterech kolejnych nie ma. Szkoda, szkoda.
i praktycznie cały dzień mnie nie ma w domu, jestem poza domem, nie, mi się to tak szczerze
Pozderki, pozderki z London, wesołych świąt, Simony. Dziękuję za dziewięć funciaków. I ja pierdzielę, no. Rozpieszczacie mnie dzisiaj. Oczywiście bardzo mi z tym dobrze.
mówiąc nie podoba ostatnimi czasy, bo ja za dużo czasu siedzę poza domem i za dużo czasu spędzam z ludźmi. Na przykład zaraz po tym filmiku jadę na następne spotkanie, mimo że jest godzina dwudziesta trzydzieści będzie, znaczy teraz jest dziesięć, ale
Najka za dużo czasu spędza z ludźmi. Też mi się tak wydaje.
za dwadzieścia minut. Ja wam powiem, no ja jestem ciągle poza domem, mi się to nie podoba, bo ja nie mogę spędzić zbyt dużo czasu sama ze sobą. Poza tym więcej opowiem wam w jakimś vlogu, bo dzisiaj vlogmas, także kochani, pijąc herbatkę porozmawiamy sobie, kochani, na taki temat, że mamy dzisiaj Ewangelię według świętego Łukasza, rozdział dwunasty, werset ósmy i dziewiąty.
O! O!
Kurczę, moje rodzeństwo w górę krzyczy, nie umiem się skupić. A powiadam wam, kto się przyzna do że dużo ludzi mówi, no ja nie wierzę w Boga, ten teges, no ja rozumiem, ale mówimy tutaj o katolikach. Jeśli, kochani, jesteście osobami wierzącymi, jeśli wierzycie w Boga i się do Niego przyznajecie, naprawdę nie macie się o co martwić. Natomiast jeśli jesteście katolikami i wśród znajomych nagle mówicie, no, no dzisiaj dobra, w niedzielę sobie pójdę do kościoła, dzisiaj ten, dzisiaj mogę sobie
Dziwnym trafem akurat na nieczystości stanęło? To prawda.
to porobić, tamto, no
Yy, bardzo dziwny przypadek.
Bóg pewnie tego nie widzi. Ja uznaję, że to już jest takie wyparcie się samego Boga. Kurczę, ta herbatka jest strasznie zimna. No, ale mamy pamiętać o tym, że nigdy nie możemy się odwrócić od Niego.
Izabela, wiem, wiem, czytałem.
Zawsze mamy się do Niego przyznawać, nawet jeśli dostajemy ogromny hejt. Ja sama
Kajka, okej, okej. Jeśli nie, jeśli nie odpisałem ci, to bardzo przepraszam.
wiem, jak ja w dwa tysiące
Ale ostatnio mam sporo zaległości, jeśli chodzi o odpisywanie komukolwiek na Instagramie.
dwudziestym i dwudziestym pierwszym e, właśnie dostawałam ogromny hejt, czy to w wiadomościach prywatnych, czy to w komentarzach, czy to ludzie w jakichś filmikach mówili. Podczas gdy powiem wam jedną ciekawostkę, y, totalnie szczerze, nikt nigdy na żywo nie powiedział mi, ty jesteś głupia, taka, siaka, owaka, tak jak w internecie. Uwierzcie mi, hejt jest tylko w internecie, ale hejt w internecie to mnie nie dotyczy. To dla mnie są anonimy, które coś tam piszą, bo się boją podejść do mnie na żywo. Ja nie wiem, my żyjemy w bardzo dziwnym społeczeństwie. Gdy były strajki kobiet, nagle każda kobieta umiała walczyć o swoje, ale jeśli przychodzi o bronienie dobrych wartości, to nagle ludzie już mają problem. Nie rozumiem
No właśnie dlatego kobiety wyszły, żeby walczyć, żeby bronić dobrych wartości. Więc Więc o czym ty mówisz teraz, człowieku?
Jak to działa, no. No natomiast to jedna sprawa. No, ale zmieniając temat, ja w ogóle chciałam dla was przygotować listę filmów świątecznych, które ja oglądam.
Okej. O! O!
Ja wam powiem, totalnie nie wiem, co tu powiedzieć, dlatego że okazało się, że ja widziałam tylko kilka filmów i teraz wam je wymienię. No i na pewno mamy tego, Kevina samego w domu i Kevina w Nowym Jorku. Natomiast ja totalnie wolę Kevina samego w domu. Jakoś ten Nowym
A wam który bardziej siada? Pierwsza czy druga część? Jestem osobą wierzącą. Najka to jest osoba, która wierzy, bo jej się to opłaca. Nie znam absolutnie żadnej osoby, nie licząc księży, którzy głęboko wierzą i rzucają wersami na lewo i prawo. No. W domu. Pierwsza lepsza. Pierwsza, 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 druga. Kurczę, ja, ja nie wiem. Ja myślę, że chyba jakoś tak na... Albo... Albo, yy, albo na równi, albo jedynka lepsza, ale to bardzo, bardzo delikatnie. Ponieważ mamy dwójkę i mamy tam Nowy Jork i mamy te, te słodycze, mamy te, te zabawki. <coughs> Także u mnie, u mnie chyba, chyba na równi. Kac Vegas? Oj, obejrzałbym.
Jorku, no jakoś tak nie przemawia do mnie. Jakoś w tym domu ma taki większy klimat. To jest na pewno film, który polecam, ale pewnie go znacie, więc nie ma co gadać.
Donalda Trumpa mamy, człowiek.
Dash and Lily na Netflixie to jest film, który chcę zobaczyć, bo tam wiecie, jest o takiej magii świąt i o tym, że może kogoś poznamy na święta i, i chyba w głębi duszy na to liczę. Do świąt zostało nie, niecały tydzień, ja nie wiem, czy to się w ogóle wydarzy. Trochę, trochę się martwię, że jednak nie, że jednak o, o zbyt wielu rzeczach marzę. Natomiast to chcę zobaczyć, chcę zobaczyć ten film, także też wam kiedyś wypowiem
Adrian Nowak, Nowak Żalno. Yy, kiełbasa, dwa bułki.
swoją opinię na ten temat. Natomiast tak, następny film, który oglądałam, to jest Zamiana księżniczką. Natomiast Zamiana księżniczką ja widziałam tylko yy, pie, pie, pierwszy jakby ten, ten film. Nie widziałam
Ja oglądałem chyba dwie części, tej trzeciej już nie oglądałem. Natomiast jeśli chodzi o moje filmy świąteczne ulubione, tak wejdę w słowo na chwilę, to na pewno jest Kevin, na pewno jest Szklana Pułapka, na pewno jest Witaj Święty Mikołaju, Świąteczną Gorączkę lubiłem na pewno, ze Schwarzeneggerem. Elfa bardzo lubię. Jakie lubicie? Jakie lubicie ten? Yy... Jakie lubicie, moi drodzy? Listę do M. Ostatnio oglądałem jedynkę, pierwszy raz. Grincha lubię. Love Actually, właśnie Holiday. Yy, Love Actually. Grinch, Grinch. W, ty, w temacie filmów, na który film Marvela najbardziej czekasz? Na Guardians of Galaxy. Na powrót Punishera, na powrót Deadpoola, Holiday, Święty Mikołaj, e, Bad Santa, bardzo lubię. Bystry, siemano! Dziękuję za wspieranie. Masz wiadomość, Święte Last Minute, Odpowiedź Wigilijna, Charlie, Fabryka Czekolady, ale właśnie Bad Santa, Zły Mikołaj, oj, bardzo lubię. Holiday też bardzo lubię. Zwierciadle ostatnio oglądaliśmy z Izą trochę. Musimy obejrzeć całość. Wszystkie części Harry'ego Pottera, Egzorcysta, no oczywiście. Ekspres Polarny, Grinch, Przy Zwierciadle. No, fajnie, fajnie.
dwójki na pewno na tej, to ponoć
<laughs> Pół, Mikołaj jeszcze Panecki wysłał dwadzieścia pięć złotych na czacie. Co tu się odpierdziela?
Bardzo, bardzo dziękuję. Stary. Dziękuję wam wszystkim.
Trójka też wyszła?
O, szklana pułapka. Kurwa, pierwszy raz widzę. Dziękuję. Mikołaj Panecki, dziękuję za dwadzieścia pięć złotych. Ślicznie, ślicznie dziękuję.
Ja nawet nie wiem, natomiast tylko jedynkę widziałam.
Słucham?
No i jak widać, no nie przemówiła to tak bardzo do mnie, skoro zobaczyłam tylko dwójkę i trójkę. Natomiast miało ten taki świąteczny klimat, który mi się i tak mimo wszystko podobał. Miłosna pułapka to też taki film yy, świąteczny, chociaż wiecie, on tam bardziej opowiada yy, o, o szukaniu partnera idealnego i okazuje się ostatecznie, że ten nieidealny partner okazuje się naszą yy, normalnie miłość, miłością życia, yy, ale też bardzo, bardzo, bardzo mi się, kurczę, mi się bardzo, bardzo ten film podobał, też na, dostępny na Netflixie.
Dziennik Bridget Jones.
No i ostatni film, który tutaj tak, no szczerze polecam, mi się ogromnie podobał, miał taki swój nastrój, było coś i o miłości, i o świętach, i o pracy, i o w ogóle takie życie sławnej osoby.
Holiday?
Bardzo, bardzo fajne to było, mi się ogromnie podobało, mianowicie Niezapomniane święta. E, no naprawdę ludzie, ja, ja, ja później czułam taką magię świąt, no już oglądałam to z trzy tygodnie temu, no znam to w zasadzie, to już drugi raz nie będę przed świętami to oglądać, natomiast no, gdybym, gdybym tego nie znała, to bym, to bym poleciła, <laughs> znaczy, to bym obejrzała na nowo, co ja tu w ogóle gadam, naprawdę. No, natomiast w ogóle taka ciekawostka mini, ten Lindsay Lohan to jest dziewczyna, która grała w filmie Nie wierzcie bliźniaczkom.
Aha, to jakieś nowe.
Ja wiem, że Nie wierzcie bliźniaczkom to jest film, który jest dosyć starszy i nie przypomina nic, nic nie mówi o
Przecież nie wierzcie bliźniaczkom, to grała Mary Kate Olsen. Zaraz zobaczymy, czy ta Lindsay Lohan grała w Niewieście bliźniaczkom? Czy tam grały te? Tam grały Olsenki. Czy ona nie ma bra... nie, ona nie, ona nie ma... Ona nie ma... Nie wierzcie bliźniaczkom. Widzicie? Chuj mi w dupę. Faktycznie grała. Czyli ma bliźniaczkę. Ej, to ona grała w dwie, dwie dziewczyny.
To nie mówcie, że skarpetki, bo już moja mama mu kupiła.
<coughs> Obie grała. To jest. Dwie postaci grała. Pierdzielona. Jak, jak Jean-Claude Van Damme w podwójnym uderzeniu.
świętach, ani Bożego Narodzenia, ani nic.
<coughs> Dziękuję bardzo serdecznie, Mikołaj. Naprawdę cholernie dziękuję.
Ale to jest film, do którego ja uwielbiam wracać i, i, ja, i na przykład moja mama chyba jeszcze dwa lata temu, dopóki jej nie powiedziałam, nie wiedziała o tym, że Lindsay Lohan grała od razu te dwie bliźniaczki. Ona myślała, że to jest jedna
Patrz, dziękuję Najka. Dzięki tobie wiem.
bliźniaczka, matka, że to są... Yy, czekajcie, jakbym to powiedzieć, jedna dziewczyna grała dwie bliźniaczki, a ona myślała, że wiecie, że to było tak jak z e, siostrami tymi, jak one się nazywam, Olsenkami, te siostry Olsen, takie blondynki.
Olsen. Widzicie? Ja tu chciałem, ja tu chciałem już coś, coś po prostu wkroczyć, zainterweniować, a tu się okazuje, że Najka też dobry filmoznawca.
Ona myślała, że właśnie to też są wynajęte, znaczy wiecie, dwie osobne dziewczyny, że bliźniaczki, a ona nie wiedziała, no, no to nie wiem czemu o tym powiedziałam, natomiast no Lindsay Lohan, ja ją uwielbiam, ona jest bardzo, bardzo fajna.
Szacunek, szacunek dla Nike.
Ja też kojarzę od niej film Wredne dziewczyny, ale też nie związane ze świętami, więc już mało ważne. Ja nie wiem, czy coś dzisiaj chciałam jeszcze w filmie dodać. Ja, ja tylko wam, was chciałam tutaj przeprosić, bo ja wiem, że niektóre osoby naprawdę czekają cały rok na cały vlogmas.
Bez przesady.
Natomiast, no kochani, ja wam powiem, ostatnimi czasy po prostu się nie wyrabiam, także z tego miejsca przepraszam, nie wyrabiam się, ja o tym wiem, że dosłownie nawalam z tymi e, vlogmasami, ja wiem, że po prostu one nie wychodzą tak, jak miały wychodzić.
Nie, nic się nie stało.
Natomiast i tak się cieszę, bo byłam naprawdę
Efekt Mandeli z Olsenkami w bliźniaczkach, ale w, ol, ale W bliźniaczkach były dwie Olsenki przecież.
W wielu miejscach, no jednak byliśmy, kurczę, na jarmarkach.
Ols-, Olsen Sisters się mówi nawet.
Mam też zamiar jechać, zobaczyć ten McDonald's, cały ten taki w sweterku, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo plany mam duże, tak samo bym chciałam jechać, chciałam jechać do Energylandii, teraz jeszcze przed
No właśnie, bo gdzieś jest McDonald's w Petrze. Gdzie jest Ustroń? Blisko Gdańska czy nie blisko?
świętami, bo tam jest ogród świateł, no tam naprawdę Mikołaj jest, są lodowisko, no zobaczymy.
Już zamknęli. O, no to dupa, to mi nie mówcie.
Mam nadzieję, że się wyrobię, no jednak mam ten bilet całoroczny, mam nadzieję, że się uda, tylko no widzicie, plany mam duże, a mam wrażenie, że czasu mam mało, jeszcze teraz przed świętami
Domino, dziękuję, że subskrybujesz.
nie wiadomo, jak to w ogóle u mnie będzie, nie wiadomo, jak to z porządkami będzie, zobaczymy. No a taka, taka mini, mini ciekawostka, to jeśli to można tak nazwać, w ogóle nie mam żadnych prezentów na święta. No, no naprawdę, no nie wiem, teraz w tym roku mam wrażenie, że yy, za wcześniejszy rok przesadziłam i że teraz chcę jakby mieć trochę wolnego od tych prezentów, więc yy, teraz troszkę w innej, w innej, jakby wam to powiedzieć, w sensie w innym celu pojadę do sklepu, na pewno nie po prezenty, no zobaczymy, jak to będzie, chyba że takie drobniejsze upominki kupię.
Ajajaj.
No i tak uważam, że to ważniejsze są tak jakby urodziny, żeby wtedy dać prezent, no teraz to tak, to tak na święta, no to jednak to są urodziny samego Pana Boga, no, a my sobie tak tylko symbolicznie dajemy. I tak uważam, że rok temu z prezentami przesadziliśmy ostro z tym bratem, bo to dużo pieniędzy zapłaciliśmy, a mam wrażenie, że tylko został mój prezent, prezent właśnie tego brata i prezent mojej siostry, w sensie ten misiek, bo jej rok temu takiego dużego misia kupiłam. A i teraz mam wrażenie, że, yy, że cała reszta poszła no już w sumie do kosza, bo tam te wszystkie zabawki od tych dzieci się popsuły, także no. No ale wy możecie w komentarzach napisać, czy wy już macie prezenty gotowe i jak w ogóle wasze przygotowanie do świąt, bo praktycznie został równy tydzień, bo dzisiaj jest siedemnasty, a święta są za równy tydzień, nie w sobotę, w sensie Wigilia, no wtedy dajemy sobie prezenty, nie tak jak właśnie w Ameryce, oni tam dają w pierwszy dzień, ale Bożego Narodzenia, nie? Z
A wy? Wy macie, wydajecie sobie prezenty w Wigilię, czy w, czy w pierwszy, czy w Boże Narodzenie?
rana jakoś tak, coś takiego.
Z rana.
No mniejsza o to, my żyjemy w Polsce, kochani. Dziękuję serdecznie wszystkim, że oglądacie tutaj do końca. Jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie, kochani, w komentarzu kubek. Będę wiedzieć, że oglądacie do końca, że mam czasami nawet i dłuższe te vlogmasy nagrywać, bo staram się jeszcze w tym tygodniu naprawdę zrobić troszkę tak, żeby one były lepsze. Mam nadzieję, że się uda, że to tylko nie takie puste obietnice i że takie puste słowa, bo naprawdę ja ostatnimi czasy tak mało
Wigilia, Wigilia. Dobra, okej. Okay. No, także dowiedzieliśmy się, moi drodzy, z tego filmu czego? Że w Nie wierzcie bliźniaczkom grała jedna dziewczyna. Zajebiście.